Hej, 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 witaj w ostatnim majowym odcinku Pączka. Dzisiaj nadszedł już ten długo oczekiwany czas na top pięć waszych komentarzy tegoż mijającego już miesiąca. Zapraszam! Imieniny dziś obchodzą Paschazy, Felix i Kamila. Wszystkiego najlepszego! Przechodzimy do waszych komentarzy bez zbędnego gadania. Komentarz numer pięć. Dobre pięć minut, pisze Korwin Król. Tutaj nie świruj pawiana, tylko mów, kiedy będzie twój nowy odcinek, tak? Kiedy w końcu pokażesz, czego się nauczyłeś na tej całej tej hopkoli. Ogarnij się, Szymon, to jest twój czas.
Wąż penis.
Komentarz numer cztery. Moniczka pisze:
Kiedyś się dostawało rower górski, złotą biżuterię, teraz iPody, srody i inne gówna, a dziecko nie ma dzieciństwa.
Zastanawiałem się nad tym faktem, że ten czas tak szybko teraz leci, że te pokolenia się zmieniają. Kiedyś to było normalne, że były dzieci, dorośli i, i te różnice były dosyć spore. A teraz według najnowszych badań zmiany pokoleniowe dzieją się w przeciągu trzech lat. I wydaje mi się, że już brzmimy jak te stare pryki. Kiedyś to było lepiej. Komentarz numer trzy. Gunwilc pisze:
Czy jest coś zabawniejszego od umyślnego mordowania simów i tworzenia cmentarza za domem oraz zapładniania mężczyzn przez kosmitów? Nie wiem czemu, ale za każdym razem, kiedy próbowałem grać, to kończyłem na robieniu jednej z tych czynności.
Człowieku, my się już ciebie baliśmy wcześniej, a to co teraz mamy powiedzieć, no? Psychopacie ty. Komentarz numer dwa. Arkadiusz Falkiewicz pisze:
Ostatnio oglądałem Naznaczony dwa, oczywiście w nocy, sam, skupiony i nagle kątem oka widzę, że coś leci w moją stronę. Strach mnie tak sparaliżował, że nie mogłem nic zrobić. Okazało się, że to trzyletnia córeczka się przebudziła i chciała zobaczyć, co tatuś robi. Może nie brzmi strasznie, ale w tamtej chwili...
Właśnie dlatego nie lubię oglądać horrorów i nie rozumiem, po co się je ogląda. I, i jeszcze utwierdzasz mnie w tym przekonaniu, że, że, że to jest po prostu pff, okropne. Uwaga, uwaga, komentarz numer jeden. Złota pączkowa klawiatura wędruje do osoby, która napisała komentarz w odpowiedzi na pytanie, co byś zrobił, gdybyś wygrał czternaście milionów złotych w Totka. Michał Kruk pisze: jakbym wygrał, to Pączuś, kupiłbym ci trochę lajków i odsłon. Wzruszające słyszeć, że ktoś jeszcze ma na tym świecie wypełnionym wyzyskiem, prawda, korupcją, złem i, i, i wszechogarniającym egoizmem jeszcze jakieś, jakieś po prostu pokłady współczucia w sobie. Świętem na dziś jest Światowy Dzień Bez Papierosa. Maj już się kończy i chciałbym podziękować wszystkim widzom, którzy oglądają mnie codziennie. Dzięki za to, że jesteście, za to, że lajkujecie, za to, że komentujecie. Mam nadzieję, że będziecie jeszcze bardziej aktywni w następnym miesiącu, w czerwcu, który zbliża się już wielkimi krokami i właśnie jutro widzimy się, jak zwykle, moi kochani, o dziewiętnastej. Właśnie, zjedliście pączka.